Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj bardzo szybka, ja będę robić kolację taką szybką. Jeżeli macie ochotę, może Was zainspiruję na taką kolację. Powiem Wam, że śniadanie takie sobotnie, niedzielne też może być i będzie to bardzo szybkie, łatwe i będę to robić we swoim frajerze. Także jeżeli zrobicie tego, chcielibyście to zrobić więcej, to oczywiście można też zrobić w piekarniku takim zwykłym. Ale że ja tylko 3 bułeczki, więc zrobię po prostu we frajerze. Mam te małe takie zwykłe bułeczki, mogą być to różne bułki, które lubicie. I tu z tych bułek będę ścinać po prostu o tak bardzo delikatnie wierzch. O. Nie na pół, tylko samą tą skórkę. Będzie nam też potrzebne 3 malutkie jajka, dlatego że mam malutkie bułeczki. O. Także 3 jajka będzie nam potrzebne, troszkę śmietanki osiemnastki, 3 plasterki szynki pokrojoną w taką drobną kosteczkę. Będzie nam potrzebny ser starty na tarce, który oczywiście lubicie. Ja mam mozzarellę, kilka po jednym, 2 plasterki pomidorka, szczypiorek i powiem Wam, że ja posypię sobie też, bo mam w lodówce, mam kiełki, więc będzie to też z kiełkami. Szybko, łatwo i bardzo smacznie. Teraz bierzemy łyżeczkę i wydłubujemy z bułki po prostu środek. Uważajmy, żebyśmy nie zrobili sobie dziury w bułce, bo wtedy nam jajko wyleci. Bułeczki mam już wydrążone i teraz do takiej bułeczki daję troszeczkę śmietanki, może być to osiemnastka, może być trzydziestka. Chodzi o to, że jak będziemy bułkę zapiekać, żeby ona nam w środku nie zrobiła się po prostu za sucha. Tak, tutaj dajemy odrobinkę serka, odrobinę. Do na to kładziemy pomidorka. Zasypujemy troszkę po bokach. O, tutaj taką szyneczką pokrojoną. O. Solimy, pieprzymy, dodajemy takie przyprawy, jakie lubimy. O.
Tak. I na wierzch wylewamy jajeczko. O, małe jajka, bo mam małe bułeczki. I naokoło układam jeszcze żółtka, serek. I tak robię z każdą bułeczką. Jak będziecie piec w piekarniku, to dawajcie raczej na wyższą blaszkę niż na niższą, bo chodzi o to, żeby nam się przypiekło bardziej z góry niż spod spodu. I tak robię o każdą bułeczkę i wsadzam do mojego frajera. O, bułeczki zrobione i wkładam je do frajera. Słuchajcie, nie powiem Wam na ile. Dlaczego? Dlatego, że każdy z Was ma inne urządzenie, innej mocy. Ja mam urządzenie z dwoma grzałkami, to znaczy na górze i na dole. Są urządzenia tylko z jedną grzałką na górze, więc to po prostu musicie wypróbować. Nastawcie sobie na, może powiem w stopniach. Ja sobie, słuchajcie, nastawię na najwyższą temperaturę, bo chcę je po prostu zapiec, więc u mnie jest 205 stopni i nastawiam, słuchajcie, na 6 minut i zobaczę po 6 minutach. Jeżeli trzeba będzie jeszcze 2 minutki, to po prostu dołożę te 2 minuty. Także widzimy się za jakiś czas. I minęło u mnie 6 minut i patrzcie, jak ładnie wyglądają. Naprawdę pięknie. Także wyciągam jedną bułeczkę. O, fajna, chrupiąca. O. I takie bułeczki będziemy zajadać. Teraz. Ja tutaj dam oczywiście jeszcze posypię zielonym szczypiorkiem. Można polać też keczupem. Ale świetna. Patrzcie. I oprócz tego, że jest świetna, to zobaczcie, rozlało się fajnie żółtko. O, o, jakie ekstra bułeczki. Chrupiące, nie wiem, czy to słychać. Ciągnący się serek. Pycha. Musicie sobie zrobić, są naprawdę pyszne. Jak Wam się przepis podobał, to poproszę o łapkę w górę i widzimy się na następnym przepisie. Do zobaczenia, pa pa! Pycha.